Dzień dobry wieczór, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Stalkera. Moi drodzy, co my dzisiaj będziemy robili? E, już tam zaczynają strzelać. Musimy iść do naukowców i to jest najprawdopodobniej ostatnia rzecz, jaką tutaj mamy do zrobienia. Musimy iść do naukowców i zebrać, ym, oddać kotlet i wziąć Gary'ego ze sobą, czy jak mu tam w ogóle było. W którą stronę ja teraz mam iść? Halo, gdzie jest ta strzałka tutaj? Tak, gubię się, jak to tylko jest... O, tutaj, tutaj, dobra. Gdzie ta strzałka? Jest strzałka, okej. Jeszcze sobie coś zjedzmy na, po drodze.
Jeżeli chcesz wejść, to schowaj broń.
Nie, nie chcę wejść, ja po prostu tylko tędy przechodzę, także na luzie, na spokojnie. Nie ma co się ten denerwować, irytować i tak dalej, i tak dalej. Jaką ja mam wagę tutaj? pięćdziesiąt jeden kilogramów? Dobra, to na razie chyba styknie. Natomiast ja bym bardzo chciał już iść do tej Prypeci i znaleźć te lepsze narzędzia, które pozwolą mi na rozbudowanie pancerza i będę miał wtedy dostęp do chyba czterech slotów aż, jeżeli chodzi o ułożenie artefaktów, czyli na pewno będzie tutaj akurat złota rybka, która mi zwiększa wagę, to znaczy ilość noszenia ekwipunku i najprawdopodobniej sobie dorzucę tutaj jeszcze jedną rzecz, która mi będzie promieniowanie niwelowała. Być może akurat uda mi się ten błysk, blask, czy co to jest tutaj takiego, jak to się nazywa? Bąbel, bąbel, błysk, blask, dobra. Błysk czy tam blask to był w Orim, to, to, już, to już za nami, jakby nie patrzeć. Okej.
Słyszysz? Schowaj broń.
Czyli teraz tutaj mamy się przedostać. Moi drodzy, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Dobra. Czemu oni w ogóle tak tutaj uszczelniają to wszystko? Troszeczkę nie rozumiem, no ale dobra. A czy może ty coś będziesz miał?
Hej.
Jakieś naprawa, modyfikacje, handel, coś tam ten? Uuu, ty mi możesz to zrobić. Zaawansowana technologicznie osłona psioniczna, która podobno została opracowana przez naukowca nazwiskiem Sacharow. Mhm. Dobra. Zróbmy to. Odzyskiwanie energii plus sześć. Już nie chcę tego. <laughs> Nie chcę tego. A chcę odzyskiwanie energii. A, życie. No dobra, leczenie ran i regeneracja. O, to jest też bardzo fajne. To odzyskiwanie energii pozwalałoby mi na dłużej, dłużej biegać. No ale takiej ochrony psionicznej to ja to jeszcze nie miałem. Nic mnie chyba akurat nie, nie zatrzyma w Prypeci, przynajmniej takie mam wrażenie.
Pa.
Pogadajmy jeszcze z tymi naukowcami.
Здравствуй.
Hmm. Czemu Herman zatrudnił mnie do ochrony oddziału podczas wykonywania obliczeń? To był mój pomysł. O, dobra, okej. Czyli takie nic, co by mi przyniosło
А,
No dobrze, podejdź.
jakikolwiek
подходите.
Czym mogę służyć?
Что у вас?
profit, tak? To, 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 to nie będziemy to nic. O proszę. Znalazłem dziwną anomalię w starej chłodni kominowej.
Zamieniam się w słuch. Gdy się do niej zbliżyłem, wyjąłem detektor. Wszystko wokół mnie zaczęło się zakrzywiać, jakby było ściskane. Po pewnym czasie zupełnie znikąd zaczęły pojawiać się ciała martwych stalkerów. Potem wszystko ustało. Niesamowite. Oczywiście to tylko okruszki informacji, nie da się z nich ustalić nic pewnego, ale wprowadzimy ten opis do naszych rejestrów. Nazwiemy tę anomalię bąblem przestrzennym. Są jakieś informacje o skanerach? Która konkretnie? Obok parkingu. Nie ma. Tutaj też nie ma. Ale w tej anomalii... Aha, dobra, okej, czyli w ogóle odpada, nie? Okej, czyli, czyli tyle, czyli nic, nic więcej tutaj nie zrobię. Już wszystkie artefakty prawdopodobnie powyciągałem, co widać też akurat na załączonym, na załączonym obrazku, jeżeli chodzi o ilość kasy, jaką w ogóle mamy, więc, więc tutaj powinno być wszystko ok.
No i siemano, słucham.
To jest Gary chyba, nie? Nie, to jest Sokołow, to jest Gary. Tak jest. Mam coś dla ciebie. Trzymaj, to kotlet. Nowe informacje, dostarczono artefakty. Otrzymano współrzędne schowka, dostałem też pieniądze. Ale ja bym chciał, żebyś ty poszedł z nami. Czy ty masz snajperkę, panie kolego? Ja mam wrażenie, że ty masz snajperkę chyba na plecach.
Siema.
Okej. Okay. Spróbuję tutaj pogadać jeszcze z tymi naukowcami. Nie, tutaj to nic nie, nie zdziałam. Tutaj też nie. Ale czy, czy ja go już poprosiłem tutaj jakoś tak, żeby on niby... Muszę tylko znaleźć drogę do Prypeci i dotrę tam raz, dwa. Czyli co? Czyli ja teraz powinienem iść do tego gościa, który zbiera tą całą ekipę i mu powiedzieć, że mamy ostatniego? Bardzo możliwe, że to dokładnie o to chodzi. Teraz ja się zastanawiam, czy czasem, czy nie wziąć ze sobą na przykład więcej amunicji, bo ja zdecydowanie częściej strzelam z... Dobra, tutaj idziemy? Tak, tutaj. Ja zdecydowanie częściej strzelam o z tej broni niż z tego. To też jest dobra broń, ale tak naprawdę to ona mi się praktycznie nie przydaje. No chyba że Chimerę jak zabijałem, tak? No to wtedy akurat troszeczkę tam sobie w nią tym przycelowałem i, i faktycznie dało to bardzo pozytywne rezultaty. Natomiast jestem przekonany, że jedzenie to pewnie jakieś tam znajdę. Środki lecznicze to też mam, więc na razie jest, jest w porządku. Ciekaw jestem, czy moi koledzy, z którymi będę ruszał do Prypeci, czy oni dadzą radę zginąć w ten sposób. W sensie, że wiecie, wyjdziemy, pójdziemy w pięciu, wyjdziemy tam na przykład w ilu? Dwóch, nie? Albo ja sam. Zobaczymy. Handel. Co ty tu masz, panie kolego? Mm, o to by mi się przydało. Jeszcze trochę bym sobie amunicji po prostu wziął. Mam dużo kasy, więc kupię, nie będę leciał akurat tam do skrzynki. sześćset sześćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt dwa kilogramy. Mm. Tutaj jakieś takie dodatkowe rzeczy? Nie, nie są mi potrzebne chyba.
Jedzenie po sześć, tego osiem, trzynaście, tego sobie jeszcze dokupię, bo lubię akurat, lub, lubię biegać, więc to ze sobą jeszcze wezmę.
Wpadnij kiedyś, to fajna okolica.
Czy ja z kimś jeszcze tutaj mam gdzieś porozmawiać? Dziennik misji. Prypeć, miejsce ewakuacji, znajdź punkt zbiorczy. No to to jest akurat w Prypeci. Oddział ogończy, znajdź źródło, w poszukiwaniu sroki, znajdź stalkera. Nie mogłem w ogóle go znaleźć chyba. Znaleziono dokumenty wspominają o kluczach do pojemnika, w których znajduje się zbiornik z gazem. Musisz je znaleźć. Aha, to było to z tym gniazdem. Dobra, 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 rozumiem. Wnieś narzędzia, ale jakie? Kardan poprosił cię o zdobycie dwóch zestawów narzędzi, jednego do precyzyjnej pracy i jednego do kalibracji. Technik zapłaci ci za narzędzia i będzie w stanie wykonywać bardziej zaawansowane modyfikacje broni i pancerzy. Ale te ym, do kalibracji to są chyba w Prypeci dopiero, więc to jeszcze trochę przed nami, tak mi się przynajmniej wydaje. Ym, przekazanie przeprosin. Kardan poprosił cię o przekazanie przeprosin swoim towarzyszom stalkerom zwanym jako Stług i Kawalarz. Pokłócili się i jego towarzysze odeszli w nieznanym kierunku. Co to jest? Szkoda, że mi tutaj akurat tego nie pokazuje, że ja nie mogę sobie nigdzie kliknąć. No. Czemu mi się teraz to takie akurat szare robi wszystko? Nie wiem. Może nie czytałem wcześniej tych wszystkich rzeczy. Przynieś Azotowi narzędzia, a oaza. Oziorski, naukowiec z bunkra, poprosił cię o odnalezienie oazy, legendarnego miejsca w zonie. Według plotek powinny się tam znajdować jakieś wody lecznicze, ale nikt tak naprawdę nie wie, czy on istnieje. Tam pewnie zaginęła cysterna z wódką. Wody lecznicze. Woda ognista raczej. Flint. To jest flint.
Siemano.
Ale nie mam pojęcia też, jak mniej więcej ogarnąć te jego oszustwa. Dobra. Gdzie jest wieża? Chyba wyszedłem nie z tej strony, co trzeba. Tak też mi się wydaje. Tutaj. Pójdę na górę, zobaczę, czy teraz już akurat wszyscy nasi, nasi koledzy są gotowi, czy możemy... O, pijawka tutaj jeszcze nawet jest. Wow, nawet nie wiedziałem, że tak się będą, że będą się takie tutaj akurat... Że takie postacie się tutaj będą pojawiać. Dobra, mam, mam nadzieję, że nie wszedł za mną.
Stalkerzy go załatwią, a jak nie, to pijawka załatwi po prostu kilku stalkerów i będę mógł sobie zebrać rzeczy. Okej. Raz, dwa.
С чем
Co
Tu powinien
пожалуешь?
jest?
chyba jeszcze jeden gość siedzieć.
Слушаю тебя.
Mamy już chyba ludzi, możemy ruszać. Na pewno kolejna para rąk by nie zaszkodziła. Eee... No przecież byłem tam u tego Gariego. Co jest? No halo, moi drodzy. Jak to tak? Oddałem mu kontle, kotlet, pogadałem z nim i co? I, i, i tyle? I nic z tym nie zrobił? A wiecie co? A ja zrobię tak. Pójdę tutaj. O, tutaj jest pijawka chyba z tego co widzę. Ups. Dobra, okej. Trafił mnie? Wow, nawet nie, nie zauważyłem tego, że mnie trafił. Chyba że jest tu jeszcze jakiś jeden. Nie, chyba nie. Wiecie co? Ja zrobię tak. Zejdę na dół, kimnę się, pójdę do Gariego i dopiero wtedy będę się zastanawiał, czy to w ogóle działa, czy nie działa.
Jak polowanie?
Śpij. Prześpijmy się do godziny siódmej rano. Zawsze to tam, wiecie. Dwunastogodzinny odpoczynek. Nie, dwudziestoczterogodzinny odpoczynek chyba. Okej, jestem bardzo głodny, więc machnijmy sobie chlebek. Chlebek wystarczy? Nie, chlebek nie wystarczy, chyba będę musiał sobie machnąć jeszcze kawałek habaninki, nie? Proszę bardzo, teraz już jest zdecydowanie lepiej. Mam tylko nadzieję, że jak jest godzina siódma rano, to zaraz mi się nie załączy alarm o ewakuacji, bo będzie... Jak się nazywa? Emisja, o tak. Chociaż może tak być, że zaraz mi się akurat załączy opcja z emisją. Machnijmy sobie energetykę, bo się na nich zdecydowanie lepiej biega. Mogłem nie kupować aż tak dużo amunicji, przynajmniej na teraz, no ale kto wiedział, czy będę tak po prostu biegał tam i z powrotem. Oczywiście z mniejszym obciążeniem biega się dłużej, ponieważ wolniej spada wytrzymałość. A czemu tu nie ma żadnego strażnika, nikogo takiego? Jest, dobra, okej. Aż jeden został. Nie mam najmniejszego pojęcia, co tutaj się dzieje, że tylko jeden został. Zobaczmy teraz u tego Gariego.
Hej. No i?
Ну, я слушаю.
Słucham.
Okej, no dobra. Zbieram oddział, z którym wybiorę się do Prypeci. Przyłączysz się? Do Prypeci, a wiesz, że chyba tak? Może ktoś z naszych przeżył i zdołam tam dotrzeć. Żeby dotrzeć do Prypeci, będziesz potrzebował kombinezonu z aparatem tlenowym z zamkniętym obiegiem powietrza. Cóż, w takim razie musi być Musi być twardy jak skała, taki jakie mają naukowcy. Ale nie będzie łatwo namówić Hermana, żeby dał mi kombinezon. Mam przeczucie, że wolałbym, żebym poszedł z gołym tyłkiem do krańca zony, a nie zajmował się, zajmował cenne miejsce w ich bunkrze. Możesz spytać Ozorskiego, jest trochę milszy i być może zgodzi się wydać mi kombinezon. Dobra, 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 zapiszmy sobie, bo ja tutaj akurat trochę już pobiegałem.
Czołem.
Który to jest Ozor- Ozorski?
O, cześć.
To jest Ozorski, dobra. Eee, mógłbym w jakiś sposób dostać jeden z waszych kombinezonów? To niezgodne z przepisami. Musimy rozliczyć się z każdej sztuki wyposażenia. Z drugiej strony, znając Hermana, pewnie zamówił więcej niż potrzebujemy. Myślę, że w pewnych okolicznościach dałoby się go przekonać, by się z jednym rozstał. Czego potrzeba, żebyś porozmawiał z Hermanem o kombinezonie. Mm, niedawno na skraju kamieniołomów pojawił się... Wiedziałem, że będę musiał gdzieś lecieć. Wiedziałem po prostu, a ja już zaczynam się garbić. Muszę po prostu siąść inaczej. Muszę się przysunąć tutaj troszeczkę. Ajajaj. Dobra. Okej, okej, okej. Niedawno na skraju kamieniołomów pojawił się obszar anomalii, anomalii wypełnionych nieznaną dotąd roślinnością. Bardzo chciałbym uzyskać próbkę tej rośliny, a stalkerzy nie chcą się tam zbliżyć. Gdybym miał taką roślinę, mógłbym porozmawiać z Hermanem o nagrodzeniu cię jednym z zapasowych kombinezonów. Jak najbardziej oczywiście, że of course tak. Mm, P D A. Okej, no i gdzie, gdzie ja mam iść? A to jest to! To jest ta chemiczna taka, dobra, to idziemy, to tam to ja po prostu łowiłem artefakty.
Powodzenia.
Nie ma problemu, zresztą widzieliście, jaki mam teraz wypasiony detektor. I już teraz bez problemu mogę sobie śmigać po wszystkich praktycznie miejscach, gdzie są artefakty. Dlatego też mam akurat tyle pieniędzy. Brałem zlecenia u brodacza i leciałem po artefakt. I wtedy akurat wracałem i za artefakt dostawałem na przykład tam dwadzieścia, dwadzieścia cztery tysiące. No i trochę akurat tego poprzynosiłem. Część artefaktów też miałem takich mniejszych, więc posprzedawałem tam za sześć tysięcy, za dziesięć tysięcy, jak kulebiak na przykład jest za dziesięć tysięcy, więc mogę sobie akurat tutaj podziałać troszeczkę lepiej, troszeczkę szerzej. Dobra, gdzie? O, tam jest, tam jest, ale tutaj mamy jeszcze jakieś... A nie, to są stalkerzy, dobra, bo ja muszę iść tutaj, do tej chmury, którą widzicie. Tam na horyzoncie ona się już mniej więcej pojawia.
Dobra. Nie jesteś żadnym pijawkiem ani niczym takim, nie? Nie, nie jesteś, okej. No to w takim razie teraz cyk. O, zaczyna się, tak jest, zaczyna się tutaj, proszę bardzo, jakie piękne rzeczy. Mhm. Dobra, i tutaj jest gdzieś ta roślina, z tego co mi się wydaje. Jest tutaj. Mam roślinę. Teraz kwestia już tylko... O, ty, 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 ty. Teraz już tylko i wyłącznie kwestia wyjścia stąd. Dobra. Oj, jesteśmy i proszę bardzo. Ciężko było wcale, że nie. Pięknie akurat poszło, broń sobie schowam. Nie mam pojęcia, czy akurat chowanie broni tutaj cokolwiek pozwala na szybsze bieganie, ale chyba raczej tylko i wyłącznie jest to kwestia ciężaru, jaki ze sobą nosimy. Hopsa! A, nie, nie podskakujemy ze względu na to, że bardziej nam spada wytrzymałość. Ale i tak jesteśmy już obok, więc tutaj możemy sobie dobiec na spokojnie. Zastanawiam się, jaką następną grę ogrywać po, po Stalkerze. Może Metro? Kolejne? Hmm? Może to akurat byłaby dobra opcja. Jestem przekonany, że teraz, mając ten, yy, mając ten dekoder, to na pewno sobie Prypeć po prostu sprawdzimy od A do Z. Co tam się w ogóle dzieje, jak to wygląda. Ops.
Здравствуйте. Все.
Siema. Proszę, przyniosłem roślinę, o tą, którą prosiłeś. To jak będzie z tym kombinezonem? Doskonale, Sokołow wygadał się z kombinezonem, że jest dla niego. To bez znaczenia. Jak pokażę Hermanowi roślinę, zaraz zgodzi się oddać kombinezon. Powiedz Sokołowi, żeby po niego przyszedł. Dobra, okej.
Чего тебе?
Czego chcesz?
Podobno jest też tutaj taka ym, mechanika, że jeżeli ja będę zdobywał określone osiągnięcia, na przykład łowca mutantów, bądź jeszcze jakieś coś innego, to wtedy będzie tak jakby rósł poziom zagrożenia ze strony tych mutantów. Na zasadzie, że w niektórych miejscach będą pojawiały się coraz to mocniejsze wersje. Okej. Niedaleko stacji Janów Uzul, dobra. Już masz? Tam roi się od stalkerów. Odprowadź mnie, bo jeśli tam pójdę sam, nie mogę mieć kłopoty. Jeśli ze mną pójdziesz, nie zastrzelą mnie, bo cię znają. Dobra. Chodźmy do Hermana. Udało ci się zdobyć osiągnięcie
С чем пожаловал?
Co jest?
przywódca?
Слушаю тебя.
Czyli każdy już chyba ma wszystko, nie? Zulus. Ma ciekawy kombinezon, taki naukowy. Nie widziałem takiego już ładnych parę lat. To Sokołow, drugi pilot rozbitego śmigłowca wojskowego. Widać pod nim, że żaden z niego naukowiec. Dobry żołnierz zawsze się przyda. Mamy już chyba dość ludzi, możemy ruszać. Co sądzisz o Sokołowie? O właśnie. Szturmowiec z niego nie, szturmowiec z niego nie będzie, ale potrafi obchodzić się z bronią. Tylko zawsze ma skrzywioną minę, jakby wcinał same cytryny. No dobra, okej. Mamy już chyba dość ludzi, możemy ruszać.
Dobrze, ruszamy. Tak jest, tak jest! Idziemy, moi drodzy, gdzie? Do Prypeci właśnie. Przez fabrykę Jupiter, z tego co pamiętam. Bardzo jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało, natomiast troszeczkę się obawiam i boję, ponieważ nie mam noktowizji żadnej.
No i poszło. Tak lepiej.
Fajnie wyglądają. A dlaczego ja nie mam żadnej maski na głowie? Ten zielony kombinezon mi się podoba. Koleś wygląda jak ufoludek.
Gotowi? Gotowy. Oddział?
O, jaką ma broń!
Gotowy jak zawsze.
Ten ma shotgun? Okej, jakiegoś tam akacza czy coś takiego.
Też. Gotowy.
Snajperkę. Kurczę, wyglądamy jak Power Rangers, kurde.
Mam złe przeczucie.
Dosłownie Power Rangers.
Wszyscy gotowi? Otwieramy. Przyjąłem. Jasne.
O, jak się szybko tak pstryk i już się otworzyło.
Naprzód. Powodzenia, chłopaki.
Dobrą mieli technologię wtedy. Tylko się nie wywal, gro. Tylko się nie wywal. Nie wywal. Dziękuję, okej, jest wczytywanie. <laughs> Jest dobrze. Czyli teraz jak znajdę drogę do Prypeci, to będę mógł sobie łazić po prostu między wszystkimi tymi obozami, tak mi się wydaje, nie? Uuu, jesteśmy! No, panowie!
No to w drogę.
Myślałem, że w drzwiach stoisz. Zapiszmy sobie jeszcze tutaj.
Idziemy? Po prostu świetnie.
No, super to wygląda. Aczkolwiek mam wrażenie, że pewnie będą tutaj jakieś mutanty, nie? Oho! O, wa, o, wa, wa, właśnie, właśnie. Czemu ja nie miałem latarki włączonej? Halo. Dobra, okej, odstrze- odstrzelili mu żyć po prostu, jak on tutaj uciekał. Ale kapitalnie, że wiecie, spod samochodów wychodzą tutaj, takie czają się. Fantastycznie to wygląda. Ciekawe, czy dałoby radę samemu tutaj wejść. Chyba tak.
Ale cicho. Za cicho.
Coś mi się wydaje, że jeszcze nam ktoś akurat na plecy wejdzie. To są nasi? Tak, już tak daleko podeszli? O, tutaj osłaniają, dobra. I co?
Wciśnij guzik, co?
Coś nienaoliwione mają rzeczy tutaj. Powiem wam, że trochę się boję, żeby akurat iść dalej. Dobra, będę na pierwszej linii ognia, dawać to. A tu stado pijawek i wszyscy nie żyją, tylko ja zostałem.
Przynajmniej kombinezony się na coś przydadzą.
Okej, dobra. Uuu, promieniowanie. To z tego, co mi się wydaje, to takie solidne chyba, nie? Tam było. Regeneruje mi życie powoli? Chyba powinno. Tak, regeneruje mi życie. Dobra, okej, ten świetlik chyba czy jakoś tam się przydaje i to dość dobrze się przydaje.
Rany, tu jest anomalia.
Gdzie?
Zobaczmy, czy da się to jakoś ominąć.
O, wow!
W bazie dostałbyś za coś takiego niezły łomot.
O! Okej, dobra, spróbujmy tutaj mniej więcej jakoś tak. Może akurat to ja mam iść i zobaczyć, czy to się...
Chodź, znalazłem przejście.
Gdzie? Który z was znalazł przejście? Ej, panowie.
Chyba już tu kiedyś byłem. Sam nie wiem.
Okej. Jak wpadnę w anomalię, jak mną zakręci, to po prostu się załamię. Ale nie było to artefaktów. Hej, panowie, artefakt, arte, halo. Hej, nie zbieramy artefaktów. E, kurde, gadaj. Mów do słupa, nie? Ale tak też anomalia w samym środku tutaj? Tak trochę? Dziwnie bym powiedział. Dobra, leżą, przeładuję. Wszyscy przeładowywują chyba, z tego co zauważyłem. Znowu promieniowanie, ale to chemiczne jest promieniowanie. Nie, to jest promieniowanie? Takie promienio promieniowańcze takie jest trochę.
Bezpośrednio się nie da.
Panowie, dobrze, że mnie macie, bo kurczę, już by was zeżarło.
Bez obaw, prawdziwi faceci nie boją się wchodzić od tyłu.
Aha!
Ciśnij guzik, co?
<laughs> O, to jest dobry tekst. Prawdziwi faceci nie boją się wchodzić od tyłu. No. <laughs> Mam wrażenie, że on by dość mocno podlegał dyskusji. Plecy? Nie, nie plecy. Ja zrobię tak. Dobra, okej, czysto panowie, czysto. Okej, kolejna opcja. Oż ty w mordę. Aha, działa to na takiej zasadzie, że tylko i wyłącznie mnie atakują te robale wszystkie, tak? No to ciekawie. To ciekawie bym powiedział. Przeprawa do Prypeci naprawdę jest niezła. Mam nadzieję, że zostanie nas cała piątka.
Ale mi kit wcisnęli. Nie martw się, pilotowanie to bułka z masłem. Akurat.
Panowie, proszę, panowie. Z profesjonalistą macie do czynienia. Najpierw panikuję i strzelam.
Oj, ostrożnie.
Nie wiedziałem, co się dzieje, więc zacząłem panikować, dopiero później strzelać. Trochę zrobiłem odwrotnie, ale też akurat podziałało. Dobra, tutaj jeden jakiś taki, tutaj w ogóle ten. Musimy mieć noktowizor w tym w celowniku, co najmniej.
Szlak. Zachować spokój.
O nie, to co to było? Wszyscy zdrowi? Każdy jest? Wszyscy? Dobra, okej. No to chwila, leczymy się tutaj, halo? Apteczka? Czy mi się przyda apteczka? Mało mam tych apteczek. Dlaczego mam tak mało apteczek? Hmm. Dobra, machniemy sobie tą i zapiszmy. O! Żeby po nich nie strzelać. Głównie to też mi o to chodzi, żebym ja po nich czasem nie strzelał, bo wiecie, zabiję gdzieś tam jakiegoś gościa i, i, i może być problem, ale słyszę też kolejne.
One chyba nigdy nie mają dość.
Są, idą.
Zajmę się nimi.
Oni poszli w drugą stronę. To znaczy drugą stroną. Okej. Dobra. Idziemy wszyscy, wracamy wszyscy. Nie ma to tamto.
No kolego, ładnie, otwieraj. Wszyscy nie żyją.
Pięknie, dobra, okej, jest nas czterech cały czas.
Tu też coś nie gra.
Tu też coś nie gra? Ja mam naprawdę cały czas przeczucie, że nie wszyscy dojdziemy do tej Prypeci. Nie wszyscy tutaj dotrzemy. O, wow! <gasps>
Z nami zadzierasz, jak gnida umierasz.
Dobra. Patrzcie, jak mu się podoba, aż mu nóżka lata, nie? Tup, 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 tup. Tak jest, proszę bardzo. Wy, wytupuję sobie jakąś melodię tutaj jeszcze fajną. Weźmy sobie ten pistolet teraz, to znaczy karabin. Ja nie lubię takich otwartych pomieszczeń, bo mi właśnie z każdej strony mogą... Może mi coś przyleść tutaj. A gdzie jest ten jeszcze jeden, co tutaj leciał? Tam był. Dobra, jeszcze jeden jest.
A niech mnie, coś pięknego.
Nie trafiłem.
Wiedziałem, że nic tu po mnie.
Nie trafiłem. Jeszcze jeden gdzieś jest. Wow. Ileż tutaj jest w ogóle miejsca. No dobra, to idziemy na wprost, nie? Bo mam wrażenie, że nam coś zaraz stąd wyleci. Jesteście wszyscy? Halo, panowie? Dobra, okej, idziemy.
Dobrze, że mi nie przebiegł tamten typ wcześniej, bo by po prostu miał odstrzeloną głowę. Dobra, okej, leży. Jakieś takie małe szczurosławy tutaj w ogóle biegają, biegają. Dalej tędy idziemy, nie? Bo do drzwi mamy dotrzeć. Tam jest coś jeszcze. I tu jest anomalia.
Zasilanie bramy zostało odcięte. Ktoś odciął prąd.
Okej, czyli ja teraz muszę znaleźć po prostu, którędy brak zasilania do drzwi, tak? Więc oni tutaj zostają, a ja będę łaził. O, życie. Wiecie co, moi drodzy, ale ten prąd to my sobie znajdziemy w ostatnim, w, w ostatnim, następnym odcinku, bo z tego co widzę, to już zbliża nam się powoli tutaj dwudziesta dziewiąta minuta. Także ja wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejszy spędzony czas razem ze mną i z innymi stalkerami. Trzymajcie się ciepło i do zgrania.